Cześć, witam wszystkich, z tej strony Robert. Ostatnio trafiłem na pewne tabletki na odchudzanie, mm, które mnie zainteresowały. Mam na myśli zieloną kawę, a konkretniej preparat o nazwie Green Coffee Plus. Przede wszystkim jest to suplement, który pomógł mi zwalczyć długoletnią nadwagę ciała. Jeszcze dwa lata temu ważyłem dziewięćdziesiąt osiem i pół kilo. I aby schudnąć, próbowałem wszystkiego. Diety, ćwiczenia, nawet bieganie. Nic jednak nie przyniosło takich rezultatów jak właśnie Green Coffee Plus. Działa on na tej zasadzie, że nie dopuszcza do wchłaniania cukrów, e, w moim przewodzie pokarmowym, dzięki czemu dużo łatwiej było mi spalić cały tłuszcz, który zalegał w moim żołądku od wielu lat. E, Dodatkowo czytałem, że Green Coffee Plus zawiera kwas chlorogenowy, który znacznie przyspiesza metabolizm. Ja stosowałem Green Coffee Plus przez ostatnie sześć miesięcy. Ważyłem się codziennie i widziałem z tygodnia na tydzień efekty, jak chudnę. Mogę wszystkim polecić Green Coffee Plus, e, ponieważ wiem, że działa. Pod tym filmikiem znajdziecie link do strony producenta, na której zamawiałem tabletki. Pozdrawiam wszystkich, Robert.